Oto jak odpala Polonez 1500 Borewicz na nowym rozruszniku. Proszę bardzo. Odstrzała. Bardzo lubię ten samochód. Coraz bardziej <laughs> go lubię. Trochę jest w tym momencie rozbebeszony, jak widać. No bo tutaj troszeczkę będziemy działać niedługo. No to chodźcie się przejedziemy kawałek. O. I do tyłu teraz. Ale powiem wam, jak fajnie ta skrzynia biegów wymieniona teraz chodzi. Proszę zwrócić uwagę. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i wsteczny. Jak to cichutko, nic nie zgrzyta, tak jak w tamtej. No i teraz można sobie jeździć. No, jeśli uda mi się w tym roku, jeszcze przed świętami, to się wybierzemy gdzieś na przejażdżkę przed świętami. Po prostu, albo Wigilię na przykład. No i powoli ten samochód zaczyna jakoś wyglądać. Patrzcie, jak to fajnie wchodzi ten wsteczny, a w tamtej starej skrzyni biegów jak zgrzytało. No i tak wygląda ten Polonez 1500 na tę chwilę. A i niedługo będziemy go robili dalej.